Profesor Tutka wśród melomanów. Kilku miłośników muzyki rozmawiało o instrumentach. Zastanawiało się, który z powszechnie znanych instrumentów działa najsilniej, najbardziej bezpośrednio na słuchacza. Najwięcej głosów otrzymały skrzypce. Skrzypce, powiedział ktoś, mogą mnie doprowadzić do ekstazy. Ktoś inny ujął się za wiolonczelą, jednakże w opinii górowały skrzypce. Gdy była mowa o fortepianie, owszem, przyznano mu wiele i to, że skala duża i wygrać można wszystko, ale właśnie tego oddziaływania, tego, co może doprowadzić niemal do ekstazy, tego fortepian dać nie może. A jednak, odezwał się milczący do tej pory profesor Tutka, a jednak opowiem państwu pewne moje przeżycie. Jechałem statkiem z Genui do Aleksandrii. Morze było spokojne, na pokładzie zebrało się mnóstwo podróżnych, między nimi był młodzieniec, jak mi sam mówił, na wpół Grek, na wpół Rumun, człowiek w zachowaniu swoim trochę ekscentryczny, trochę można powiedzieć wariat, ale pianista wprost fenomenalny. Właśnie z nim rozmawiałem, gdy na pokładzie dał się zauważyć jakiś gorączkowy ruch załogi. Po chwili spokojne morze zaczęło jakby przybierać inny kolor i wezwano nas do opuszczenia pokładu, <clears throat> gdyż spodziewana jest, krótko mówiąc, burza. Wówczas ten wpół Grek, na wpół Rumun, pianista wprost fenomenalny, spojrzał na mnie i powiedział: chcę grać. Zeszliśmy z nim do saloniku koncertowego i pianista <laughs> zasiadł do potężnego fortepianu. Ledwie uderzył w klawisze, stało się coś nieoczekiwanego. Dziób statku poszedł gwałtownie na dół, a przymocowany specjalnie do podłogi fortepian zerwał swoje więzy i odjechał na kółkach od pianisty. W ostatniej chwili chwyciłem pianistę, który z wyciągniętymi rękami pozostał na taborecie. Powtarzam, w ostatniej chwili, gdyż dziób statku podniósł się nagle w górę, fortepian wracał. Oczywiście, że nie wróciłby grzecznie pod ręce pianisty, ale pędząc ku przeciwległej ścianie, zmiótłby po prostu człowieka. Gdyby dziób statku Wpadał tylko w dół lub podnosił się ku górze, fortepian jeździłby tam i z powrotem po jednej linii i można by obrać jakiś punkt strategiczny, <laughs> aby nas nie rozpłaszczył na ścianie. Ale rozszalała burza zaczęła rzucać statkiem we wszystkie strony. Skręcała go, przewracała na boki. Nie można było przewidzieć, z której strony uderzy w nas już wprost rozszalały fortepian. W pewnej chwili rzuciliśmy się do drzwi. Drzwi ktoś zamknął. Grozę sytuacji powiększała ciemność, w której rozszalałe cielsko fortepianu, szczerząc klawisze i jęcząc strunami, przy każdym uderzeniu ścianę wstrząsało widmem śmierci. Nie myśląc zupełnie o tym, że nikt treści mego wołania nie zrozumie, zacząłem krzyczeć po polsku. Ratunku! Ratunku! Pianista to samo krzyczał raz po grecku, raz po rumuńsku. Wreszcie zaczęliśmy krzyczeć. Mało krzyczeć. Darliśmy się w języku międzynarodowym. SOS! SOS! Ktoś otworzył drzwi. W te drzwi otwarte wbiegliśmy w ostatniej chwili, bo fortepian z jakąś wściekłością, z jakąś nieprawdopodobną furią pędził za nami, aż oparł się z jękiem, łoskotem o ścianę. Proszę państwa, mówił profesor Tutka, nie skrzypce, nie wiolonczela, ale właśnie fortepian. Właśnie fortepian zrobił na mnie najpotężniejsze wrażenie w mym życiu. Tego dnia, gdy szalała burza na morzu, a ten pół Grek, pół Rumun, pianista wprost fenomenalny, zasiadł do fortepianu i fortepian odjechał.